Jak to jest z polską ortografią i gramatyką w angielskim Excelu? Możesz oczywiście pisać sobie co chcesz. Excel nie bardzo się tak naprawdę przejmuje tym, no dopiero jakbyś chciał włączać spell checka, czyli to jest i w Excelu, i w Wordzie to jest ten sam skrót klawiszowy, to jest po prostu F siedem. No i tu masz sprawdzanie pisowni, tak jest akurat polski, ale żeby był ten polski tutaj, to potrzebujesz jednej rzeczy, która nie instaluje się automatycznie przy pobieraniu właśnie najnowszej wersji Excela, Office'a dwa tysiące trzynaście. Zajrzyj dlatego w menu File, opcje i jest zakładka języki. Widzisz, ja tu mam doinstalowaną, ona nie była właśnie na samym początku zainstalowana, wersję polską. No i jak możesz to zrobić? Ona tu powinna być jako niezainstalowana i wtedy wystarczy kliknąć na instaluj. Tak, no to pokażę Ci jakiś język, który nie powinien być, o, jakiś Arabic, i powinien być tak samo przy polskim. Wystarczy wtedy, że klikniesz na ten, odsyła Cię do odpowiedniej strony. I tu nawet nie ma co się przejmować, bo i tak na tej stronie musisz jeszcze raz wybrać język, jest polski, wybierasz go, klikasz download, no i proszę, jest polski i tu pobierasz odpowiedni do Twojej wersji Excela sześćdziesięcioczterobitowej czy trzydziesto dwa. No i teraz kliknąć pobierz, tak, wystarczy zapisać w dowolnym miejscu, zapisz. No ja już ją mam, więc nie ma sensu. Później jak pobierzesz, wystarczy po prostu kliknąć zainstalować, przejść przez zainstalowanie i no, wracamy właśnie do Excela i będziesz miał tutaj taką zainstalowaną. No tu ten Arabic nie jest mi potrzebny, więc go po prostu usunę. I teraz zobaczmy tą pisownię. No, widać na pierwszy rzut oka polski to tu nie jest najładniejszy, ale można sobie właśnie to F siedem nacisnąć i będzie przechodził zwykłe okienko. Bardzo znajome, jeśli pracowałeś z pisownią w Office dwa tysiące dziesięć. Ale to nas mniej interesuje, bo jest coś ciekawszego w Wordzie, nie Excelu jak na co dzień, tylko w Wordzie. Sobie skopiujemy najpierw tę część po polsku do Worda, kontrol V, i tu jest pierwsza rzecz. Jak kopiujesz właśnie z Excela do Worda, no pojawiają się trudności, tu chce się jako tabela, ale od razu przy kopiowaniu jest ta dodatkowa opcja, że jak naciśniesz kontrol, Możesz wybrać sobie tą opcję na końcu. Ona ma skrót klawiszowy T, w polskim też jest T, więc naciskasz T i to po prostu kopiuję jako tekst. No i tu mogę Escape, żeby to wyłączyć. Mogę jeszcze coś zrobić, bo jest coś takiego jak zamiana. Skrót klawiszowy to jest po prostu kontrol H i czego szukam? No, szukam czegoś więcej i szukam specjalnych. To jest znak paragrafu, znak końca linii, on jest tak zapisywany i chcę go zamienić po prostu na spację. Jakbyś miał właśnie sytuację, gdzie kopiujesz z Excela do Worda, to mogą się pojawić takie trudności, te takie rzeczy Ci ułatwią. No i teraz zamień wszystko. No i tutaj zamienił. Mogę zamknąć okienko, wjechać w górę. No i widać od razu jest polski. Tu na dole jest widać, że jest polskie tłumaczenie. I jak nacisnę sobie teraz F siedem, to zamiast tego okienka, co miałem wcześniej, pojawia mi się taki panel boczny. I tu są te standardowe. Ignoruj, ignoruj wszystkie, dodaj do słownika, zamień i zamień wszystkie. Czyli żebyś mógł sobie odpowiednio właśnie sprawdzić pisownię i ortografię. Dodatkowo masz tu napisany wyraz, na który chcę zmienić. Tu jest głośniczek, który no, w wersji polskiej, jeśli chodzi o polskie wyrazy, nie działa. Pokażę Ci, będzie działał na angielski. I też dodatkowe są synonimy. Pojawiają się, jakbyś miał trudności. No to ja mogę tutaj szybko po-, pozmieniać. Zamień, zamień, zamień. Tu się zmieniają odpowiednie wyrazy. Zamień, zamień. Ok, tu znak zapytania. A, niech będzie znak zapytania. I tu ok, wszystko cacy, mogę iść dalej. I tu zostało zrobione. No ale co się dzieje, jak ja sobie przejdę jeszcze do tego Excela i skopiuję te wyrazy po angielsku. Tak, kontrol V, one dalej się w tym niedobrym sposobem kopiują, no ale Ctrl właśnie to rozwinąć jeszcze raz menu i nacisnąć T i ładniej. No i tym razem już nie będę zamieniał paragrafów na spację po prostu. I mogę tu automatycznie wykrywa mi jako polski, więc cały czas będzie źle. Ja mogę sobie ręcznie to zamienić na angielski, bo mam akurat takie właśnie dwie zainstalowane i nacisnąć OK. Te wyrazy też dalej są źle napisane, no specjalnie są źle napisane, tak? I chciałem na przykład sprawdzić, czy Excel wie, jak siebie pisać, jak Word, czy wie, jak siebie pisać. No i to jest tak sprawdzone. No i mogę też nacisnąć F siedem I mam to samo, podpowiedź i mam odpowiednie synonimy słowa, ale tym razem ten głośniczek działa.
Humongous.
Jeszcze raz.
Humongous. Humongous.
Działa. Tak, na każdym wyrazu mogę zamienić. Nie chcę kapitalizacji tutaj w tym miejscu, akurat nie jest mi potrzebna. No i tu też jest odpowiednia ten, mogę sobie ten, no i dictionary w angielskim mogę sobie skorzystać, jeśli jestem tam akurat jestem zalogowany, ale nawet jeśli nie jesteś zalogowany, możesz skorzystać z czegoś bardzo podobnego.
Tribal.
Wystarczy, że przytrzymasz klawisz Alt i klikniesz na dowolny wyraz i wtedy otwiera Ci się jeszcze dodatkowy panel boczny i tu nawet jeśli nie jesteś zalogowany, on się otwiera, to jest po prostu wyszukiwaniem po odpowiednich parametrach, znaczy się po odpowiednich wyszukiwarkach. Tu masz możliwości i on znajduje tu powiązania. No, jak wyszukuję czegoś po polsku, też mogę coś takiego zrobić, tylko że to już ze względu na to, że to są przeznaczone bardziej pod angielskich użytkowników, to wyniki wyszukiwania wyrazów po polsku jest średnio zadowalające. Zdecydowanie jednak bardziej potrzebny jest ten word check w angielskiej wersji językowej. No i tak jak mówiłem, że jak tu coś nawet napiszę, na przykład piszmy sobie jacht, tak? Teoretycznie mam ustawioną opcję tu w języku, w, żeby automatycznie wykrywał ten język. Ma trudności naprawdę. Jeśli masz tylko jeden język, wszystko jest proste i przyjemne. Word się od razu domyśla, tak, default, ale jak są tutaj zmiany, wchodzi w ten, no to są trudności i może czasami warto to odznaczyć, żeby ci czasem w którymś momencie zaczniesz pisać, a on tu zmieni język i wtedy kończy się na tym, że właśnie wszystko zostaje podkreślone na czerwono. I tu jest ten jacht. Zamienimy sobie z angielskiego tu na dole na polski i powinien być jak najbardziej. No na niebiesko, bo ma jeszcze tutaj ustawione, że pierwsza linijka to wszystko z wielkiej litery. Ale tu widać, to jest kawałek polski, to jest kawałek angielski, bo tak już sobie ustawiłem. I no, skończmy ten, niech sobie poprawi to jak należy do końca. Tak, change, change, z wielkiej litery, niech wszystko sobie poprawi, na, niech będą te wielkie litery. No i proszę. No i tu jest. OK, zostało zmienione, poprawione. Zobaczmy jeszcze właśnie, przejdźmy do Excela, bo W Excelu też możesz sobie właśnie nacisnąć Alt i kliknąć myszką. I wtedy też otwiera Ci się ten dodatkowy panel i on wyszukuje, no w Bingu przeważnie właśnie na, na pierwszym miejscu jest, tego, co Ty masz w komórce. W Excelu szuka komórki. Tu jest napisane, czego szuka. Gdzie góra, a gdzie dół. Tak, tylko odpowiednio z błędami ortograficznymi. A jeśli chcesz pojedynczego wyrazu, niestety nie działa tak, że wejdziesz w komórkę, w edycję komórki i zaznaczysz, po prostu klikniesz na jeden wyraz, tak? Nie funkcjonuje to. No, zostaje taka opcja, że weźmiesz, skopiujesz sobie, wkleisz do innej komórki i wtedy jak klikniesz na tą komórkę, no to wtedy wyszuka tej góry przez zwykłe. To są te trudności związane z językiem, szczególnie jeśli jesteś Polakiem, a pracujesz na wersji angielskiej. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału, żebyś mógł mieć na bieżąco informacje o nowych filmach na temat Excela.